Mathurin! Słuchajcie, ale nie tylko podstawowa wewnętrzna sprzeczność interesów wyborców PiSu i Konfederacji w przyszłym parlamencie, Konfederacji, tych młodych i średnio młodych mężczyzn prowadzących biznesy, bo o tych konkretnie wyborcach mówię, którzy chcą więcej liberalizmu, więcej swobody i też przy tych niższych podatków, niższych składek. Te składki są przecież mordercze, ja to sam przyznam. I starych proli z prowincji, o przepraszam, przepraszam, no ale nie mogę tego inaczej powiedzieć, którzy są świadczeń trzynastych, czternastych, dziewiętnastych, a to wymaga dużych podatków, dużych składek i podatku inflacyjnego. Nie tylko to, jest druga rzecz. Zagranica. Słuchajcie, jak ładnie wycofały się wszystkie te buraczane strefy anty-L G B T. Forsa. Unia nas nie wyrzuci. Nie, nie ma takiej możliwości, jesteśmy zbyt ważnie położeni. Może by to mogli zrobić w przypadku Węgier, ale nie chcą robić precedensu, nie zrobią tego w przypadku Polski. Może Polskę za to całkowicie zmarginalizować. Zmarginalizować finansowo w ten sposób, czy ograniczać dostęp do rynku przez pewne sztuczne triki, że gospodarczo kraj tego nie wytrzyma. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to przy założeniu, że Stany będą stabilną demokracją, Stany też nie dopuszczą do, do tworzenia się tu Gileadu. Błażeńskiego cyrku, w którym być może z jednym ministrem obrony, tak jak dziś z Błaszczakiem, bo z nim się porozumiewają i z Dudą, a nie z Kaczyńskim, chcą porozumieć, to im wystarczy. Natomiast ja się boję, słuchajcie, bardziej bać się trzeba innej rzeczy. Wybory w Stanach dwa tysiące dwudziestego czwartego. Boję się tego dużo bardziej niż Konfederacji, bo oni pójdą do budy razem z PiSem, kiedy tupnie ambasador Stanów Zjednoczonych, dokładnie tak jak było z T V N-em, jak było z próbą ostatecznego zniszczenia sądów przez Zizi. Jednak wystarczyło bardzo mocno tupnąć nogą i poszli do budy. Taka jest już ich mentalność. Nakradną się dosyć w Orlenach i K G H M-ach. Ale teraz wyobraźcie sobie Trumpa, czy nawet Trumpa z mózgiem, czy Rona DeSantisa. I może być naprawdę ujowo. Ci mogą rzec, skupiamy się wyłącznie na Chinach, pieprzymy Europę Wschodnią i tego się znacznie bardziej boję. I nie mówcie mi, że Stany będą kontynuować politykę. Wcale tak być nie musi. Ludzie tacy jak Trump już bez mózgu mogą spokojnie splunąć na Europę Wschodnią, w jakiś sposób dogadać się z Rosją, żeby spokojnie móc się zająć Chinami. I ja się tego boję. Dużo bardziej. Wbrew pozorom, choć będzie bardziej odległe, to może mieć większe znaczenie niż PiS. Niż PiS z konfą nawet rządzący. PiS z konfą, po pierwsze w wewnętrznej sprzeczności interesów swoich elektoratów. Po drugie, trzymany nieco za mordę przez Stany Zjednoczone i Unię Europejską, będzie warczał, ośmieszał nas, tak, strasznie ośmieszał, taki skansen katolicko-narodowo-faszyzujący, ale to będzie jak z psem, który z jednej strony warczy, z drugiej pierdzi ze strachu, ale ugryźć już nie może. Amen!